Witamy na podróży samopoznania i transformacji. Znajdź wygodną pozycję i delikatnie zamknij oczy. Weź kilka głębokich oddechów, pozwalając każdemu wydechowi uwolnić napięcie z twojego ciała. Wyobraź sobie siebie w pięknym ogrodzie o świcie. Powietrze jest świeże i czyste, nasycone zapachem kwiatów. Miękka trawa pod twoimi stopami zdaje się obejmować każdy twój krok. Przed sobą widzisz złoty szlak, który wije się przez ogród. Ten szlak reprezentuje twoją życiową podróż, lśniąc obietnicami twojego niewykorzystanego potencjału. Zacznij wędrować tym złotym szlakiem. Z każdym krokiem czuj się coraz lżejszy, bardziej połączony ze swoim prawdziwym ja. Podczas gdy wędrujesz, zauważ, jak ogród wokół ciebie zaczyna się zmieniać. Kwiaty wydają się błyszczeć wewnętrznym światłem, a drzewa szeptają starożytne sekrety. Wkraczasz do krainy nieskończonych możliwości. Przed tobą dostrzegasz promienną postać. W miarę jak się zbliżasz, rozpoznajesz, że ta postać to ty, twoje wyższe ja, najwspanialsza i najbardziej rozwinięta wersja siebie. Twoje wyższe ja uśmiecha się serdecznie i wyciąga rękę. Gdy ją dotykasz, czujesz falę czystej energii przepływającą przez ciebie. Ta energia to miłość bezwarunkowa, ponadczasowa mądrość i nieograniczona moc. Twoje wyższe ja zaczyna mówić, a jego głos rezonuje nie tylko w twoich uszach, ale w każdej komórce twojego istnienia. Witaj, drogi. Czekałem na ciebie. Jestem tutaj, aby przypomnieć ci prawdę o tym, kim jesteś. Istotą nieskończonego światła, zdolną do tworzenia cudów w twoim życiu i w świecie wokół ciebie. Najpierw chcę, żebyś wiedział, że każde wyzwanie, które napotkałeś w swoim życiu, było okazją do wzrostu. Każda pokonana przeszkoda wzmocniła twoje determinację i poszerzyła twoją współczucie. Poczuj prawdę tych słów rezonującą w twoim sercu. Pozwól sobie dostrzec swoją własną siłę i odporność.
Twoje wyższe ja kontynuuje. Teraz chcę pokazać Ci niesamowity potencjał, który drzemie w Tobie. Zamknij oczy i zobacz siebie realizującego swoje najbardziej śmiałe marzenia. Zwizualizuj siebie żyjącego życiem, które zawsze pragnąłeś. Zobacz siebie zdrowego, szczęśliwego i spełnionego. Poczuj radość zrobienia dokładnie tego, co kochasz, otoczonego miłością i satysfakcjonującymi relacjami. Ta wizja nie jest tylko odległym marzeniem, zapewnia cię twoje wyższe ja. To rzeczywistość, która czeka na zmaterializowanie się. Masz w sobie cały potrzebny potencjał, aby uczynić ją realną. Poczuj, jak pewność rośnie w tobie. Wiedz, że jesteś zdolny stworzyć tę rzeczywistość. Teraz chcę, abyś przypomniał sobie moment w swoim życiu, kiedy czułeś się naprawdę potężny i pewny siebie. Przywołaj to wspomnienie. Poczuj emocje płynące przez ciebie. Pozwól, aby to wspomnienie całkowicie cię otoczyło. Poczuj siłę, pewność siebie, moc płynącą w twoich żyłach. Ta moc zawsze była z tobą, mówi twoje wyższe ja. Nigdy cię nie opuściła. Zawsze jest dostępna, czekając, aż ją uznasz i wykorzystasz. Weź głęboki oddech i poczuj, jak ta moc rozszerza się w tobie, wypełniając każdą część twojego bytu. Zapamiętaj, kontynuuje twoje wyższe ja, nie jesteś sam na tej drodze. Wszechświat działa na twoją korzyść. Każdy krok, który stawiasz w kierunku swoich marzeń, jest wspierany przez siły wykraczające poza twoje zrozumienie. Poczuj prawdę tych słów. Wiedz, że jesteś głęboko połączony z wszechświatem, kierowany i chroniony na każdym kroku swojej drogi.
Zanim odejdziemy, mówi twoje wyższe ja, chcę zostawić cię z prezentem. To częstotliwość światła, która pomoże ci utrzymać tę więź z nami, nawet gdy wrócisz do swojej codziennej rzeczywistości. Wyobraź sobie złote światło emanowane przez twoje wyższe ja, otulające cię ciepłym uściskiem. To światło przenika każdą komórkę twojego ciała, wyrównując cię z najwyższymi wibracjami wszechświata. Zabierz to światło ze sobą, mówi twoje wyższe ja. Kiedy będziesz potrzebować wskazówek lub siły, po prostu zamknij oczy, weź głęboki oddech i przypomnij sobie to światło. Ono natychmiast ponownie połączy cię ze mną i całym twoim nieograniczonym potencjałem. Podziękuj swojemu wyższemu ja za ten cenny dar. Poczuj wdzięczność płynącą z twojego serca. Teraz nadszedł czas, aby wrócić. Twoje wyższe ja uśmiecha się i mówi: pamiętaj, jestem tobą, a ty jesteś mną. Jesteśmy zawsze połączeni. Idź naprzód z pewnością, wiedząc, że jesteś potężniejszy niż kiedykolwiek sobie wyobrażałeś. Powoli zacznij przywracać swoją świadomość do swojego ciała fizycznego. Poczuj ziemię pod sobą, ubranie dotykające twojej skóry. Delikatnie poruszaj palcami u rąk i nóg. Gdy będziesz gotowy, otwórz oczy, przynosząc ze sobą światło, moc i mądrość, które odkryłeś podczas tej podróży. Wiedz, że wracasz przemieniony, gotowy, aby tworzyć cuda w swoim życiu i w świecie wokół ciebie. Ta medytacja dobiegła końca. Podziękuj sobie za poświęcenie tego czasu na swój rozwój i transformację. Niech światło, które odkryłeś, nadal świeci intensywnie we wszystkich aspektach twojego życia.